Ale mi się nalało. <laughs> Witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnym goleniu w ten niedzielny, powiedzmy, poranek. Przed nami kolejne golenie. Moim, można powiedzieć, kolejnym z antyków, który wykopałem w swojej kolekcji, które zapewne widzieliście już na zdjęciu poglądowym. Dzisiaj takie troszeczkę mnie naszło na golenie w, jakby to powiedzieć, w klimacie niebiesko-białym. Ale też przede wszystkim pozmieniałem troszeczkę, mam ochotę na coś innego. Wziąłem sobie inne produkty, budżetowe przede wszystkim. Tak po prostu, bez, bez jakiegoś konkretnego powodu. Także przyjemnej niedzieli, wasze zdrowie. Słuchajcie, naszło, naszło mnie tak, że po trzech, po trzech czy po czterech goleniach z borsukiem wezmę sobie moją omegę. W drewie, w drewnie, jak widzicie, z taką złotą obrączką. Zwykły, najzwyklejszy dzik, którego bardzo lubię używać do wyrabiania piany. <clears throat> Użyję dzisiaj mydełko, którego jeszcze nie prezentowałem. Jest to, można powiedzieć, antyk już dzisiaj. <laughs> Dzisiaj jest niedostępny na rynku. Ja go, ja ten, to mydełko kupowałem razem z tym zielonym za jakieś dziewięć złotych, jeśli dobrze pamiętam. Ze stajni Tcheon Fung Sing Crema da Barba Prodotto da T F S Torino z Turynu. Zobaczcie, taki jest, taki jest skład tego. Wygląd, jak się odwróci, wygląda, wygląda niczym U F O, ale ogromną zaletą tego tygielka jest to, że jest <laughs> zaletą. No jak widać, zwykły tandetny plastikowy tygielek, ale bardzo dobrze leży w dłoni. Taka jest jego zaleta. W środku znajduje się białe mydło, twarde niczym skała, więc tutaj nie, myślę, nie będę się bawił w wyrabianie w, w tygielku, tylko będziemy wyrabiać pianę tutaj. Więc damy wodę na mydło bezpośrednio, niech sobie troszeczkę zmięknie. I tak, Crema da Barba. Zapach tego mydełka, przede wszystkim jak przyszedł, dla mnie było to ogromne rozczarowanie, no bo y, mydełko o zapachu <laughs> mydełko o zapachu mydła bym powiedział, albo bardziej, żeby było jeszcze śmieszniej, o zapachu proszku do prania takiego, wiecie, Pollena dwa tysiące. Tak, tak bym nazwał zapach. Niby to jest drzewo sandałowe, ale to jest takie drzewo sandałowe, wiecie co, to też podobnie pachnie mniej więcej sztyft Arko. O, takie, takie to są klimaty, nic nadzwyczajnego, zwykły taki, taki bardzo czysty, pralniczy zapach. Do golenia dzisiaj użyję sobie mojej maszyny Astra dziewięćset jeden. Jest to klon maszynki Gillette, także tak ona wygląda. Maszynka Twist to Open, czyli z otwier-, otwierana przy, za pomocą tych skrzydełek, jak to mówią. Do golenia użyję trzeciego, do, trzeci raz użyję żyletki Minora Gillette. Gillette Minora Stainless. Również są to żyletki vintage'owe, czyli starszej daty. I po goleniu użyję mojej Niwejki dwufazowej, również niebiesko-białej. I już <laughs> przejdźmy do golenia, tu nie ma, nie ma nad czym się rozwodzić. Nawet powiedziałbym szczerze, mój ręczniczek dzisiaj nawet pasuje do, do tego golenia w klimacie niebiesko-białym. Zwilżę twarz, zarost jest dwudniowy. Wezmę tą wodę, która była na mydełku i zrobimy tak zwany pre-shave. Zapach nie jest najwyższych lotów, ale chcę Wam zaprezentować to mydełko z jednego względu, ponieważ wygląd tego mydełka, zapach tego mydełka, yy, powiedzmy, jest, jak to się mówi, yy, przeciętny. O, żeby nie, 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 nie powiedzieć źle o tym mydełku.
Będziemy wyrabiać bezpośrednio w tyglu. Jak już mówiłem, sam tygielek bardzo fajnie leży w dłoni. Jeden, jeden z lepiej tak do, wy, do wyrabiania z tych, z tych produktów, które mam. Kropelka na pędzel i jedziemy dalej. Zobaczcie, piana praktycznie już jest. I o co mi tutaj chodzi? Już Wam mówię, że mydełka z tej stajni, o tyle, o ile wydają się kiepskie z wyglądu, to wbrew pozorom, jeśli chodzi o, o ich cenę, o wygląd, o zapach, prezentują naprawdę świetne, w tym przedziale oczywiście cenowym, oferują y, jedne z najlepszych goleń, jakie można mieć. Dzisiaj dostępne są z tych produktów w tej wersji Spifero, Barbaku, Argumi, jeśli się nie mylę, te Raso Zero i również kosztują, w porównaniu do tego, co oferują, to są grosze. To jest paradoks tych, tych mydełek. I tak samo to zielone, którym się goliłem, to leśne. No bo inaczej, żeby było zgodnie z fachowym językiem eukaliptusowe. Chociaż dla mnie to zapach lasu.
Zobaczcie, jaka piana się tworzy. Chwilę wyrabiania i po prostu mamy tonę gęstej piany. Dlatego wszyscy ci, którzy mnie na przykład pytają coś innego niż Lider, niż Wars, ale równie taniego, weź sobie tego taniego Chińczyka. Zobaczcie, jaka piana tutaj powstaje z tego. Naprawdę bomba. Zwilżę maszynkę i możemy przejść do pierwszego golenia. Przejścia golenia całego. No. Nie bez powodu też prezentuję tą maszynkę, ponieważ maszynka również bardzo tania, a oferuje naprawdę, jak dla mnie przede wszystkim, bardzo dobre właściwości. Jest łagodna, a zarazem bardzo skuteczna.
A też tym goleniem sprawdzam sobie różnicę między borsukiem, którym ostatnio się goliłem, który oglądaliście, z produktem tabak. Mówię, wezmę tak sobie do porównania, bo cztery golenia za mną i powiem Wam szczerze, że golenie z borsukiem na razie bardzo przypadło mi do gustu. Jest lepiej niż świetnie, bym powiedział. Chociaż... I cóż, przejdźmy do drugiego przejścia.
Zobaczcie, drugie przejście skończone. To mydełko naprawdę zostawia masę poślizgu. Naprawdę ja już po <laughs> pierwszym użyciu tego pamiętam, jak, jak sobie zakupiłem i takie zrobiłem pierwsze golenie dla siebie. To już jest któreś, powiedzmy tam z kolei, w międzyczasie sobie tego używałem, więc y, bardzo fajnie za każdym razem mi się goliło tymi mydełkami, czy to tym zielonym, chociaż dla mnie to zielone to jest dużo lepsze niż to, niż to niebieskie, ale każde z nich zapewnia bardzo fajne golenie. Także tutaj zobaczcie, mydełko już umyłem. Bardzo fajna nakrętka, to jest wszystko dobrze w miarę spasowane. Jakbyście gdzieś kiedyś trafili, czy to zielone, czy to niebieskie, to naprawdę dobra rzecz. I cóż, pozostaje mi dzisiaj użyć, uszykować szczoteczkę do moją do czyszczenia do maszynek, bo zobaczcie, też nie powiedziałem o tym, nie wiem czy mówiłem o tym w zeszłym tym goleniu, jeśli chodzi o Tcheon Fung Sing, zostawia masę, masę osadu. Też taki szczegół z tej, z tej maszynki, zobaczcie, ona ma tutaj na tym końcu takie wyprofilowane i choć jest to maszynka bardzo tania, wbrew pozorom bardzo dobrze leży w dłoni. Ten, ta podpórka tutaj powoduje, że golenie tą, tą maszynką to naprawdę fajna sprawa.
Już pędzelek pójdzie na stojak, tak jak zawsze. Twarz. Nigdzie krew nie leci na szyi, więc nie jest źle. Przejdźmy do, do dwufazowej Niwejki. Skład już pewnie widzieliście. Również tak samo jak, jak ten produkt, to i ten produkt dzisiaj pomału tak naprawdę na naszym rynku wygasa. Nie wiem dlaczego, ponieważ jest dla mnie, dla mnie jest to fenomenalny produkt. Czemu oni wycofali to z produkcji? One są jeszcze dostępne, można na, na aukcjach gdzieś dostać, dlatego jeśli ktoś ma ochotę zaopatrzyć się albo spróbować kiedyś tego produktu dwufazowej Nivei, to naprawdę polecam. Do skóry mojej, tak jak moja jest wrażliwa, naprawdę może zapach nie jest jakiś nie wiadomo, nie wiadomo jaki, po prostu taki niwejowy, odświeżający bardzo, lekko tłusta, czyli wszystkim tym, którym ta tłustość nie pasuje, to zdecydowanie nie polecam. Ale wiem, że to się za chwilkę wchłonie i będzie naprawdę super. Jeszcze troszkę. Bez szczypania. I powiem Wam szczerze, że brakowało mi takiego zwykłego golenia. Ostatnio goląc się tym tabakiem, są to, był to produkt jak dla mnie mega luksusowy, bo i moja maszynka ulubiona. A te produkty budżetowe, zobaczcie, które również potrafią za, zapewnić świetne golenie. Choć w takiej edycji, można powiedzieć, dzisiaj niebiesko-białej, już troszkę niedostępnej, bo i Astra, i, i dwufazowa Nivea, i to mydełko niebieskie są już na wymarciu. Co powtarzam zawsze, że Że to wcale to, co stare, nie zawsze musi być takie złe. Cóż, bardzo przyjemne chłodzenie jest teraz odczuwalne na twarzy, które mi się bardzo podoba. Ja lubię takie, takie produkty. Tutaj zapachu, zapachu tej niwejki, zapach tej niwejki jest bardzo delikatny. On praktycznie współgra z każdym produktem do golenia, a szczególnie z białą Niveą. On tutaj mega gra z tym. Troszeczkę gorzej, ale taki produkt za dziewięć złotych, a takie fajne golenie. Cóż, życząc Wam udanej niedzieli, pozostańcie zdrowi, bo myślę, że w tym czasie jest to teraz najważniejsze, czego życzę Wam przede wszystkim. Dużo zdrówka, trzymajcie się i do następnego golenia. Cześć!